Torba podróżna Cressi Moby Light jest to bardzo fajny produkt dla osób, które podróżują, szczególnie samolotem. Dlaczego? Dlatego, że przy bardzo dużej pojemności, wynoszącej aż osiemdziesiąt pięć litrów, torba waży tylko dwa przecinek dziewięć kilograma. Jest wyposażona we wszystkie elementy, które torba powinna mieć, a więc kółka, rączkę wyciąganą, solidny zamek i oprócz tego mieści się do niej wszystko, co będzie nam podczas wyjazdu nurkowego potrzebne. Jak widać, sprzęt jest w całości spakowany, gotowy do wyjazdu. Mamy tutaj buty, aparat fotograficzny, bojkę, płetwy, jacket, piankę, automat oddechowy i nawet koszulki oraz maskę. Także jak widać, mimo swoich niewielkich wymiarów i małej wagi, torba mieści cały potrzebny sprzęt i jeszcze zostaje trochę miejsca. We wnętrzu torby znajdziemy również dodatkową kieszeń, w której możemy schować drobiazgi, aby nie latały po torbie. Z ważnych elementów, w które wyposażona jest torba, znajdziemy wysuwaną rączkę, dzięki której możemy łatwo z torbą jeździć. Jak widać, to rączkę się łatwo wyjmuje i chowa. Co ważne, zabezpieczona jest ona zamkiem, aby bez potrzeby nie została wyciągnięta. Mamy uchwyt, za który możemy torbę trzymać. Ważne jest też, że dysponujemy drugim uchwytem, dzięki któremu można torbę na przykład nieść w dwie osoby, ale również tą torbę można na tym uchwycie postawić. Jak widać, torba wyposażona jest w dwa kółka, które umożliwią łatwiejszy transport po lotnisku. I tak jak mówiłem wcześniej, na uchwycie torba bardzo elegancko stoi. Podsumowując, ciekawy produkt, torba lekka, tylko dwa przecinek dziewięć kilograma, pojemna osiemdziesiąt pięć litrów, mieści cały potrzebny sprzęt do nurkowania.